Kolejne podpisywane umowy, realizowane programy i duże pieniądze na inwestycje. Gmina Rzeczniów w powiecie lipskim cieszy się powodzeniem w pozyskiwaniu funduszy zewnętrznych. Burmistrz Karol Burek informuje o ambitnych planach, ale i zadaniach, które już niebawem zostaną zakończone.
Prowadzimy projekt bardzo rozbudowany, montaż instalacji źródeł energii odnawialnej w około 500 gospodarstwach domowych. Jest to kwota na ten cel ponad 11 milionów złotych, z czego dofinansowanie Urzędu Marszałkowskiego, dofinansowanie unijne to jest 8 milionów 600 tysięcy złotych. W trzech gminach, gdzie jesteśmy liderem tego projektu, gmina Rzeczniów, gmina Ciepielów i gmina Solec nad Wisłą.
Projekt został zrealizowany już w 60%. Natomiast gmina szykuje się na dobre spożytkowanie kolejnych środków zewnętrznych, tym razem pochodzących z Rządowego Funduszu Inwestycji Samorządowych.
Przede wszystkim mamy założenie, aby drogi, które jeszcze są w projektach, są w planach w naszym samorządzie, by właśnie te drogi w tym roku wykonać. To będzie około 8 odcinków i naprawdę będzie to jakby zakończenie tych wszystkich planów, które mieliśmy kilka lat temu, aby do końca tej kadencji zrealizować te wszystkie właśnie odcinki drogowe, które czekają jeszcze na przebudowę.
Licząca niecałe 5000 mieszkańców gmina w znacznym stopniu opiera inwestycje na dotacjach.
Takie mamy założenie jako gmina Rzeczniów, by jak najwięcej środków dla naszych mieszkańców spływało właśnie z zewnętrznych źródeł finansowania. Przykładem na to mogą być na przykład już realizowane programy, projekty, jak na przykład montaż źródeł energii odnawialnej, na przykład są to solary, jest to fotowoltaika, jest to również duża ilość pomp ciepła w naszych gminach, gdzie jesteśmy liderem tego projektu, w gminach powiatu lipskiego.
O przebiegu realizacji projektów będziemy jeszcze informować.